Dzisiaj chciałem tutaj omówić jeden temat z gatunku odkłamywania historii, który jest wręcz szokujący. Mianowicie był taki generał polski w XX wieku, który się nazywał Tadeusz Dąb, bodajże Jordan Dąb-Rozwadowski. Okazuje się, że to był jeden z najwybitniejszych dowódców w historii Polski, jeżeli nie najwybitniejszy, który generalnie no, został zamieciony pod dywan historii przez zbrodniarza, przestępcę, agenta niemiecko-austriackiego, który miał doprowadzić do chaosu w Polsce, czyli niejakiego Piłsudskiego miernotę, który się sam mianował podobno marszałkiem. Piłsudski to była miernota niebywała, kompletny dyletant wojskowy i się mieszał na siłę do spraw wojskowych. Wyruszył na Rosję, w zasadzie na Kijów. Chciał, nie wiem, wzniecić powstanie, żeby Ukraina się oparła Rosji, co było po prostu idiotyczne, patrząc na skalę. Facet się w ogóle nie orientował. I w ten sposób oto sprowadził bolszewików pod Warszawę. Ale dobra, cofnijmy się trochę w temat obrony Lwowa. Mianowicie tam była taka sytuacja, że bodajże Ukraińcy atakowali Lwów i Piłsudski miernota wtedy, już chyba naczelnik państwa albo armii, kazał się generałowi Dąb-Rozwadowskiemu wycofać z Lwowa, żeby zostawić Lwów, po prostu oddać, żeby w Polsce nie był. Żeby go zajęli bodajże, jeśli się nie mylę, Ukraińcy. Natomiast Dąb-Rozwadowski nie dotrzymał tego rozkazu i bardzo dobrze zrobił. I obronił Lwów i Lwów został w Polsce z tak zwanymi orlętami lwowskimi, czyli nastolatkami. Piłsudski jako miernota militarna doprowadziłby do takiej katastrofy, ale wróćmy teraz do Bitwy Warszawskiej. Miernota Piłsudski, przestępca, zbrodniarz, morderca, chaot totalny, typ spod ciemnej gwiazdy, komunista w ogóle wcześniej, doprowadził do tego, że bolszewicy podeszli pod Warszawę. Ponieważ był zupełnym zerem militarnym, nie opracował żadnego planu, wręcz podał się do dymisji, chciał się wycofać, chciał abdykować, chciał uciekać, po prostu narobił w galoty. Natomiast generał rzeczony, generał Dąb-Rozwadowski przygotował plany, przygotował całą operację.
Bitwy Warszawskiej, która skończyła się wielkim sukcesem, a jeden jedyny element spieprzył właśnie Piłsudski, że nie wywiązał się ze swojej roli kawałka, wycofał się, w związku z tym część armii ruskiej uciekła. Jest to niebywała sprawa. Podczas zamachu majowego Dąb-Rozwadowski prowadził wojska przeciwko bandycie Piłsudskiemu, który po prostu tak jak Kaczor przeprowadził zamach stanu, tylko że on militarnie. I prezydent bodajże Wojciechowski rozkazał generałowi Dąb-Rozwadowskiemu poddać wojska rządowe człowiekowi, gdzie to w ogóle było bezsensowne. Militarnie by na pewno chyba wygrały wojska rządowe. I Dąb-Rozwadowski oddał Polskę w ręce bandyty i pozwolił na zamach stanu przez tego bandytę Piłsudskiego, który potem doprowadził do klęski wrześniowej. A dlaczegoż to? Właśnie, popatrzmy, to już było wcześniej omawiane. Generał Dąb-Rozwadowski miał plany już w latach 30., że trzeba zwracać uwagę na organizację wojsk pancernych, że wojska pancerne będą odgrywały rolę w przyszłym konflikcie, co się też stało 10 lat później. W związku z tym, gdyby był głównodowodzącym sił, to Polska może by się mądrze, mądrze uzbroiła, mądrze przygotowała do obrony i by to się inaczej wszystko skończyło we wrześniu. Może nie, może nawet Niemcy by dostali wpiernicz, nie? Jakby był taki dowódca i w miarę dobrze przygotowana armia, nie? A Ruscy by nie poszli, jakby zobaczyli, że przegrywają Niemcy. W związku z tym Piłsudski to jest po prostu chyba największa hiena w XX wieku. W Polsce oczywiście większą hieną był Stalin, ale to był Rusek. No i teraz stara się dorównywać niejaki Kaczor. <laughs> Ale on jest małym kundelkiem, nie odważy się na jakieś siłowe, aczkolwiek Ziobro kiluje, zabija ludzi, nie? To jest człowiek, który... Ale nie, co ja mówię, Kaczyński też zabija ludzi, morduje. A w pandemii nadmiarowo chyba 60 tysięcy zamordowali. Także to też jest zbrodniarz. Pisowcy, Ziobro, PiS, Kaczyński. No i za tym Kościół, Pergoliowcy oczywiście. Także to sprawa niebywała, po prostu wymagająca rozpowszechniania i obalania tego mitu, tego bandyty, który jest na każdym pomniku tutaj normalnie. W co drugim mieście jakaś ulica tego zbrodniarza jest. No to jest po prostu, ten kraj jest crazy, nie? Ale to widzimy po PiSie, po kościołach, po kościele, po Bergoliowcach. Jan Paweł II też miał być dobry, a okazał się mniej dobry. Aczkolwiek Jan Paweł bym powiedział, no nie, no to też był fatalny człowiek. No bo też w zasadzie doprowadził, przyczynił się do upadku demokracji w Polsce. Niby teoretycznie przyczynił się do odzyskania coś tam trochę, ale na pewno nie jakoś tam decydująco.
Natomiast nie zapominajmy, że powiedział, wolność jest zadana i po prostu chodziło o to, że Kościół chciał przejąć po prostu władzę. No i tak i w tej chwili ma, nie? Czyli PiS. Także są to sprawy bulwersujące, niebywałe. Historia musi być odkłamana, bo w szkołach, podstawówkach jest uczona w sposób idiotyczny. O tym się w ogóle nie wspomina. Także dziękuję bardzo. Do usłyszenia.